Ceny węgla są olbrzymie, drewna na składach również zaczyna brakować, a jeżeli jest, to ceny są wysokie, więc dlaczego nie szykować opału na zimę samodzielnie? Zapraszam więc na krótki test, a w zasadzie recenzję pilarki spalinowej z marketu, najtańszej pilarki spalinowej.
Moc to jeden przecinek dziewięć konia mechanicznego, cena niecałe trzysta złotych. Zakup trochę pod wpływem impulsu. Czy to się sprawdzi? Czy to ma sens? Nie wiem, pokażą najbliższe tygodnie, kiedy będę jej używał. Zawartość pudełka wygląda następująco, czyli oczywiście sam korpus piły, element z e, osłoną i hamulcem, prowadnica, łańcuch, osłona na łańcuch, prowadnicę, no i jakieś takie kluczyki, pierdółki, no i nawet śmieszny chyba pilnik, tak, to pilnik do ostrzenia łańcucha. Sama pilarka, no oczywiście plastik, no bo czego tu wymagać. Pierwszym słabym ogniwem tej piły może być oto mocowanie sprężyny, czyli po prostu ta lekka plastikowa część, która teoretycznie trzyma sprężynę amortyzującą całą piłę, bo tutaj no nie widać, żeby było jakoś to super solidnie zrobione, ale zobaczymy w trakcie. Mniejsza z tym, teraz biorę się za prowadnicę. I szczerze mówiąc jest dosyć ciężka, wygląda na pewno solidniej niż się spodziewałem. Łańcuch już tak rewelacyjnie jak prowadnica się nie prezentuje. Chociaż jest ostry, no to jego waga pozostawia wiele do życzenia. Ale sama jakość ogniw, no powiedzmy, że z wyglądu nie ma się do czego przyczepić. Tu gdzie jest silnik, to łańcuch po prostu wchodzi na zębatkę, na której jest naprawdę dużo luzu, można by powiedzieć, bo dwa takie łańcuchy by się zmieściły. No a zębatka jak zębatka wygląda w sumie solidnie. Oczywiście dokładnie zwracam uwagę, czy łańcuch jest założony w prawidłową stronę. Raz, że zębem do przodu, dwa, że widać tutaj ewidentnie strzałeczkę. Tak jeszcze się przyglądam, widać tutaj też na obudowie, w którą stronę łańcuch był, powinien być skierowany, więc póki co to żadnych trudności większych przy montażu nie ma, w zasadzie wszystko robi się intuicyjne. Założyłem już osłonę boczną, na razie jeszcze bez dokręcania, tylko po prostu przyłożona, no bo widzę, że muszę sobie wyregulować ten bolec od napinania łańcucha, więc delikatnie śrubeczką i dopiero dokręcę tutaj nakrętkami. A tu dalej w sumie odstaje. Nie jest to duży prześwit, no ale dwa milimetry widać. Przy naciskaniu ruch też jest. Jeszcze zajrzę sobie tutaj do filtra. Na szczęście dostęp do niego wygląda dosyć prosto. Praktycznie tylko te plastikowe zatrzaski. No i tutaj odkręcany Koreczek, <laughs> nie wiem jak to nazwać, śrubka, korek. Nie ma do czego się w tej chwili przyczepić, no trzeba będzie dbać o to, żeby to było czyste. Tutaj jest plastikowa taka siateczka w zasadzie dookoła i tyle. Jak wygląda świeca i szczerze mówiąc próbuję ją wykręcić i się nie da. Jest tak, nie wiem, wkręcona mocno, że aż zaczyna się przeginać ten kluczyk. Na szczęście pod ręką miałem masywniejszy klucz, no i tym poszło zdecydowanie łatwiej. W zasadzie od razu. Po prostu, no niestety, to chińska zabaweczka i trzeba się przygotować, że ten klucz naprawdę nie będzie solidny, ale to co? Sama świeca jak świeca. Tutaj też wszystko wygląda w miarę ok. Nawet tak jak się przyjrzeć, to tutaj jest jakaś kapka oleju, więc cokolwiek to posmarowane było.
I przyszła pora na pierwsze uruchomienie piły. Oczywiście zalecana mieszanka to jeden do czterdziestu, ale na pierwszy raz można zastosować mocniejszą, czyli jeden do trzydziestu. Tu mam trzy litry paliwa odmierzone ze stacji, no i wleję setkę oleju. Także jeden do trzydziestu jako pierwszy, powiedzmy, karnister paliwa, tak żeby smarowanie było większe. No i oczywiście olej do prowadnicy łańcucha. Włącznik na jedynkę jest. Wyciągnij dźwignię ssania tak daleko, aż kliknie. Dźwignia ssania, wyciągam, kliknęła, jest wyciągnięta. Kilka razy naciśnij pompkę paliwa znajdującą się obok dźwigni ssania. Będę ją naciskał tak z pięć razy. Akurat po pięciu paliwo się pojawiło, dla pewności jeszcze raz, bańka pełna, był już opór. Także pora na uruchomienie. Blokowanie nogą, albo kto woli, można z ręki. Ja w sumie pierwsze odpalenie zrobię tak. Lekko wyciągam rozrusznik i ciach. Nie ma, nie ma, nie ma. Co ciekawe, ssanie z powrotem wróciło. Dobra, więc jeszcze raz. Ssanie, jedyneczka jest. I co będzie? Jakieś kilkanaście pociągnięć później. No nic, piła się nawet nie odezwie. Więc robię w tej chwili ostateczność. Zatem jeszcze raz dopompowuję trzykrotnie paliwa. Jedyneczka.
I próbujemy ją odpalić razem z gazem. O, trzeba bardzo uważać na łańcuch, bo oczywiście łańcuch od razu zacznie się kręcić. Więc ostateczność, jeżeli to nie pomoże, no to po prostu serwis. Ssanie schowane, gaz wciśnięty, próbujemy. Już się martwiłem, że trzeba będzie odwozić ją do sklepu, ale summa summarum z włączonym gazem, co prawda niebezpiecznie, ale udało się ją odpalić. Teraz co? Sprawdzę, czy z prowadnica ma smarowanie, ale już widzę nawet po palcach, że to smarowanie łańcucha jest. Pora zatem na pierwsze cięcie. Tutaj, jeżeli chodzi o gałąź, to taka cieniutka, dosłownie na cztery palce na początek, żeby po prostu sprawdzić, czy wszystko jest ok z łańcuchem, czy nie ma żadnych zgrzytów. Więc jeszcze raz odpalamy. Jest odstrzała i próbujemy. Jest ok, nie ma żadnych oporów. Wiór, jeżeli widać, mam nadzieję, że widać, jest dosyć gruby, znaczy, że łańcuch jest ostry, ładnie wchodzi w drewno, nie za szybko, nie za wolno, w zasadzie bez oporu. Pora zatem na coś grubszego. Zalewał już będę trzeci, nie, czwarty zbiornik i widzę, że łańcuch też się już trochę poluzował, więc mniej więcej co dwa zbiorniki muszę regulować łańcuch. No często i nieczęsto, no ale warto tego e, pilnować. A tak z ciekawości, tu jest w środku miarka, więc jeszcze zobaczę, ile wchodzi do zbiornika paliwa. Troszkę powyżej dwustu mililitrów i jest pełno, więc zbiorniczek myślę, że maksymalnie trzysta mililitrów. Plus olej, no to łącznie maksymalnie pół litra płynów. Jak sama pilarka waży cztery i pół kilograma, no to pewnie zalana pod korek pięć kilogramów. Jest dosyć oszczędna ta piła. No nie ma może supermocy, no bo czuć różnicę w porównaniu do tego Stihla, którym pracowałem wcześniej, ale spokojnie jak na takie codzienne, przydomowe prace to daje radę. I na gałęziówkę w sam raz. Burza zawaliła kawałek gruszki, no i akurat taka piła koło domu, jak widać, w takich momentach bardzo dobrze się przydaje, no i sprawdza.
Jak widać, piła sobie spokojnie radzi z takim twardym, gruszkowym drzewem, nawet na długości prowadnicy. Łańcuch jest od nowości nieostrzony. Wcześniej zużyłem około czterech litrów paliwa i były cięte zazwyczaj gałęzie. No teraz jest pierwsze grube drzewo i jak widać spokojnie daje radę. Mocy? No wiadomo, że nie jest to super piła, nie jest to pięciokonny Stihl, ale spokojnie sobie daje radę. Z fajnych rzeczy, które mi się w tej pile podobają, no to na pewno ta pompka paliwa. Dzięki temu startuje prawie ona od drugiego szarpnięcia, po nawet po dłuższym nie, e, nieodpalaniu. No na minus ten włącznik, bo czasami zdarza mi się przypadkiem puścić go na zero i piła gaśnie. I to jest chyba jak na ten moment największy minus tej piły. I cięcie dłuższe niż prowadnica. Co prawda środek już był lekko dziurawy, jak widać, ale to tylko środkiem. Natomiast dała radę. Pilarką przerobiłem już kilka ładnych litrów paliwa. Łańcuch ani razy nie był ostrzony, a ciągle jest ostry. Widać to i w sumie czuć, bo cały czas jest tak jak na początku w miarę ok. Jeżeli chodzi o filtr, filtr powietrza, ostatnio ciąłem sporo spróchniałych desek, więc pora zobaczyć, jak on wygląda. Widać, pyłku jest sporo, a jak pod spodem? Na wlocie widać, że jest osad i tego osadu jest dosyć sporo, no ale poprawkę biorę na to, że w ostatnim czasie faktycznie takie spróchniałe deski, które mocno się pyliły, no i widać to też w tym pyle na filtrze, tak jak się spodziewałem, no przy cięciu byle jakiego materiału ten filtr no nie będzie super i od czasu do czasu trzeba go będzie przeczyścić, ale nie jest źle, bałem się, że będzie gorzej. Po kilku miesiącach użytkowania i prawie dziesięciu litrach wyciętego paliwa muszę powiedzieć, że ta pilarka się sprawdza. Za taką cenę, a w zasadzie porównując jakość i siłę tej pilarki do ceny, myślę, że warto. Na taki przydomowy użytek, na cięcie od czasu do czasu, sporadyczne, naprawdę daje radę. Więc z mojej strony polecenie jak najbardziej.